No niestety nie udało się przełamać tej niekorzystnej passy i zrehabilitować się po porażce z Omegą Stary Zamość. No w końcówce szczególnie, no mieliście tutaj sporo okazji, naciskaliście, zagraliście ambitnie, odważnie. Myślę, że to już był inny Hetman, no ale czegoś zabrakło.
No na pewno zabrakło chyba tej, tej zimnej krwi tak naprawdę, tak, bo w pierwszej połowie przy tych, jakbyśmy to inaczej rozegrali te dogodniejsze sytuacje, to może byśmy bramkę strzelili. No niestety straciliśmy bramkę ze swojego fragmentu w drugiej połowie. I, i nie wiem, co mam powiedzieć, no.
Symptom, ale symptomy lepszej gry chyba mimo wszystko są.
No tak, są symptomy lepszej gry i mam nadzieję, że na następnym meczu będzie lepiej, coraz lepiej i jakieś punkty zdobędziemy w końcu.
Dzięki serdecznie. Jakie to uczucie? Strzelić jedyną bramkę na wyjeździe, po którym zespół, no po trudnym meczu, co by nie mówić, wygrywa to spotkanie, ale zasłużenie wydaje mi się.
Naprawdę bardzo fajne, ale to cały zespół, cały zespół na to zapracował, na ten wynik. Konsekwentna gra, więc no, musieliśmy wykończyć. No i bardzo się cieszę ze zwycięstwa.
Wiele osób sugerowało się to ostatnimi wynikami Hetmana, tam słyszałem takie głosy, że ten mecz może być bardzo łatwy. No, stało, okazało się wręcz przeciwnie, trzeba było wyszarpać dość mocno to zwycięstwo dzisiaj.
Nie. No, w tej lidze naprawdę nie ma bardzo łatwych meczy. Mimo, proszę zobaczyć, dwadzieścia porażek Omegi, tak, i wygrywają spotkanie z Hetmanem Zamość.
Dokładnie.
To jeszcze trener nowy, prawda? Tak jest. E, przegrany mecz z bardzo słabą drużyną, no powiedzmy sobie, no bardzo słabą. Więc to wiedzieliśmy, że od początku ruszą, prawda, będą chcieli się pokazać. Każdy wiadomo, jak przychodzi nowy trener, każdy chce grać w piłkę i każdy będzie się starał i oddawał serce za to, co właśnie robi.
Jest nadzieja na dłużej w podstawowym składzie, zadomowić się?
E, mam nadzieję, że tak, ale to wszystko zależy od trenera.
Dzięki.
Dziękuję.
Witam Państwa na konferencji prasowej i do dyspozycji panów obaj trenerzy. Przez grzeczność chyba
Tak, trener gości, tak.
gości, prawda?
Komentarz.
Ech, jeszcze jest wszystko na świeżo, że tak powiem. Spodziewaliśmy się, że, że na pewno będzie trudno jak co tydzień. I, i tu widać, że te opowieści o słabych drużynach w tej lidze to są mrzonki.
Omega też dzisiaj chyba w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie przegrała, tak, z Jarosławiem coś, coś tak chłopcy mówili. Także tu każdy, pierwsza z ostatnią drużyną, każdy z każdym tu może wygrać. Spodziewaliśmy się, bo tu w Zamościu po tych zawirowaniach w tym tygodniu zmiana trenera była i wiedzieliśmy, że gospodarze wyjdą zdeterminowani. Wiedzieliśmy, że, że na pewno będą grać no chociażby jeden punkt. Uczulałem moich chłopaków na to, żeby nie zlekceważyć przeciwnika. Zagraliśmy słaby mecz i tu, tu nie ma dwóch zdań, zagraliśmy słaby mecz. Ale ja mam w zwyczaju to, że zwycięzców, yy, zwycięzców nie sądzę. Chciałem jeszcze powiedzieć o jednej rzeczy dotyczącej tego meczu, ale się wstrzymam. Moja drużyna, moja drużyna wie, o co chodzi, także jak będą tego słuchać, niech pamiętają, co im powiedziałem w szatni. Dziękuję.
Czy są pytania jakieś?
Może jeszcze trener Złomańczuk niech powie komentarz.
To znaczy trudną sytuację mam na pewno, podejmując się tej pracy przy pięciu porażkach z rzędu drużyny Hetmana, dwie jesienią ostatnie i też trzy kolejne, czyli teraz już szósta porażka kolejna. Na pewno trudno było dotrzeć do drużyny, która jest przybita po takich porażkach. Jednocześnie jest to bardzo młoda drużyna. Młoda drużyna, która potrzebuje czasu na ogranie się w tej trzeciej lidze. Wiedzieliśmy, że Radzyń silną stroną są fragmenty stałe. To wiedzieliśmy już na pewno. To się potwierdziło. Jeden z moich zawodników nawet no, nie skoczył do głowy, a yy, mówiliśmy przed meczem, przy omówieniu spotkania, że kryjemy indywidualnie z jedną strefą w polu karnym, także to się sprawdzało. No i praktycznie czysto uderzył z pięciu metrów, yy, nie do obrony. Na pewno pierwsza połówka w naszym wykonaniu była połówką lepszą, zdecydowanie. Yy, widziałem zespół Hetmana w Tomaszowie pół roku temu i w Starym Zamościu. I potwierdza się to, że po przerwie zespół nie ma siły. I praktycznie dzisiaj po przerwie myśmy oddali troszkę plac gry. Oddaliśmy plac gry. Zmiany, które wprowadziłem, szczególnie zmiana, dobrze powiem, Dębickiego, tak? Pozytywna, wręcz bardzo pozytywna. Natomiast zmiany w przodzie nic nie dały. Te roszady, które wprowadziłem dwóch napastników świeżych, nic nie dało praktycznie. Na pewno czeka nas mnóstwo pracy. Gratuluję panu trenerowi zwycięstwa. Mówił pan trener, że słabe spotkanie. No tak zakładaliśmy, że nie możemy dać grać Radzyniowi, bo skoro Radzyń nam ma dwadzieścia trzecie miejsce bodaj czy drugie, prawda, w tabeli, czy to się panowie z niczego nie bierze? Czy to jest zespół dobry, prawda? Ma zawodników doświadczonych.
I metodą naszą dzisiaj było nie pozwolić grać. I Radzyń dzisiaj nie grał rzeczywiście. Bośmy doskakiwali, podwajali, potrajaliśmy sytuację tak, żeby wybić z tempa z gry Radzynia. I to się udało. Fragment stały, to nie chyba nie pierwsza bramka, pamiętam, że jeszcze na rzut rożnego, chyba nie pierwsza w, w tamtym roku. Praktycznie parę bramek z rzutów rożnych i rzutów wolnych. To jest siła tej drużyny i między innymi rzuty wolne. I tośmy wiedzieli, natomiast wie pan, no, tak młoda drużyna, skoro ja wychodzę w zespole gra sześciu młodzieżowców, się nie muszę martwić o młodzieżowca, bo jest ich dużo, bardzo siedmiu gra młodzieżowców, to praktycznie mówi o tym, że, że po prostu y, trzeba czasu i doświadczenia. Dziękuję bardzo. Coś jeszcze, panowie? Dobrze, gratuluję. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję, powodzenia życzę.